Tak zwane zło. Mówiliśmy podczas tych naszych wykładów tutaj nieraz o tym, w jaki sposób nauka, w szczególności psychologia ewolucyjna, teoria ewolucji, ale też bądźmy szczerzy, całość współczesnego przyrodoznawstwa, bo ono jest jednością. Biologia jakoś tam i chemia stanowią jakoś tam wyłaniają się z fizyki, a z drugiej strony matematyka unifikuje jako logos świata wszystko. I teraz zdetronizują nas na pewno i badania nad szympansami Bonobo, Goodalla i, i Fransa de Waala, detronizuje nas teoria ewolucji, po prostu stwierdzając, że padliśmy z tronu Bożych dzieci, oddzielonych gdzieś ontologiczną przepaścią od reszty przyrody, na którą mamy ujarzmiać, traktować jako zasoby, tak jak to mówi Biblia, rozmnażać się i podporządkowywać sobie zasoby przyrody, czynić sobie poddanymi. Tak. Ale w rzeczywistości ta detronizacja zaczęła się dużo wcześniej. Opowiem dzisiaj o tezach Konrada Lorenza, noblisty. Lorenz dużo już wcześniej, przed rozwojem współczesnych teorii ewolucjonistycznych, obserwujących zachowania wyższych ssaków, bonobo, ale też słoni, w swojej książ- fenomenalnej książce tak zwane zło rozprawił się z klasycznymi filozoficznymi teoriami zła. Lorenz, obserwując przyrodę, stwierdza, że to, co nazywamy złem, agresją wewnątrzgatunkową, jest występującą w całej przyrodzie, której jesteśmy częścią, walką o zasoby. Walką prowadzoną przede wszystkim przez samce, to prawda, tym niemniej normalną, naturalną i więcej według niego konieczną. Zło jest tak zwanym złem z tego względu, że tak samo walczą goryle, szympansy o dostęp do terenu, do samic, do zasobów, jak walczymy my ludzie. W inny sposób. Jeśli jesteśmy częścią świata zwierzęcego, częścią przyrody, tak samo jak goryle, szympansy, słonie, zło, agresja ma pewien cel. W rozumieniu ewolucjonistycznym promuje silniejszych, sensowniejszych, lepiej przystosowanych. Da- dalej, pozwala tworzyć hierarchie, które dla grup są bardzo ważne. Lorenz, dowodząc swoich tez, wskazuje na szereg zachowań zwierząt. On pokazuje, to bardzo ciekawe, jak na przykład z pewnych zachowań obserwowanych już u wyższych ssaków odsłaniania zębów wyłania się nasz ludzki uśmiech, jak z pokazywania wnętrza dłoni przez niektóre zwierzęta, a właściwie jakiejś tam racicy, wyłaniają się nasze podawanie ręki, et cetera. Etologia, nauka o zachowaniach. Już, już ta pozycja bardzo mocno dla ludzi myślących wpływa na detronizację człowieka i włączenie go do świata przyrody, z której w jakiejś mierze dualizm platońsko-chrześcijański go wyrzucił. Jeśli jesteśmy pewnymi ssakami, należymy do naczelnych i tak samo jak inne naczelne rywalizujemy o zasoby, rywalizujemy o majątek, o samice, et cetera, et cetera. Nie ma w tym nic dziwnego, że agresja będzie się w ten sposób realizować. My to nazywamy złem. Według Lorenza jest to tylko tak zwane zło. No i pytanie, czy zgodzimy się z tym?
Jeżeli widzimy siebie, ludzi i nasze istnienie jako tylko istnienie ziemskie tu na Ziemi, podlegające tym samym prawom fizyki, biologii, biochemii i ewolucji, jak wszystkich innych ssaków, no to nie ma wyjścia, musimy się z tym zgodzić. Ale czy naprawdę rezultat jest dla nas tak strasznie negatywny, jak tego chciał Dostojewski, czy nawet Kołakowski w tym jeśli Boga niet, atca w mordu można? No nie wiem. Czy naprawdę etyka jest możliwa tylko w oparciu o istnienie Boga i założenie istnienia Boga? Moim zdaniem to, że w naszym ziemskim życiu, nawet jeżeli ono jest tylko ziemskie, mimo wszystko czynimy swoje otoczenie, świat trochę dla siebie, trochę dla przyszłych pokoleń, miejscem choćby troszkę lepszym, choćby troszkę niepoddanym tylko rygorom i regułom walki o przetrwanie, walki o zasoby. Czy to nie może być celem, czy to nie może być sensem? Ja uważam, że etyka może być wyłącznie etyką autonomiczną, opartą o nasze ziemskie życie, o naszą autonomię jako ludzi istniejących tu i teraz. Ja wam nawet powiem tak, gdybyśmy byli pewni istnienia Boga, nie byłaby to wiara, lecz pewność. Czy naprawdę etyka nie redukowałaby się przy założeniu życia wiecznego sądu i kary tylko i wyłącznie do prostego działania? Robię coś, bo będę osądzony i ukarany. W takiej świeckiej etyce świata, w której tak, jesteśmy, należymy do przyrody, jesteśmy rodzajem najwyżej rozwiniętych ssaków, fenomenalnych, bo w nich świat i wszechświat uzyskuje nie tylko świadomość, ale uwaga, i samoświadomość. Czy nasza taka kantowska etyka, która innego człowieka czyni wyłącznie celem działania, każe, każe przyjmować taką regułę imperatywy Kanta, musi być naprawdę oparta o istnienie Boga, absolutu? Moim zdaniem nie musi. Można ją także oprzeć o zasadę przyrodzonej i niezbywalnej godności człowieka, nawet jeżeli zasady tej nie wywodzimy z Boga. Nie. Nie jest tak nawet wtedy, jeżeli Lorenz ma rację, jeżeli Dowkins od samolubnego genu ma rację i rację mają badacze od Bonobo, Frans de Waal i, i Jane Goodall, którzy widzą nas jako część tego samego świata zwierzęcego, część tej samej przyrody.